Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny odcinek z The Long Drive i dzisiaj jedziemy dalej, nie? Widziałem też, że Chaos Mod pod względem wyświetleń akurat był wiele razy oglądany. Jest obecnie pierwszym filmem, więc się spodobał. Albo po prostu był oglądany kilka razy, nie? Więc bardzo się cieszę, fajnie, że wam się podoba. I no cóż, wyruszamy dalej, tak? Beczka sobie odjeżdża, jak my. I jakbyście się pytali, jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego filmu, czego ekran teraz faluje? Nasza postać jest nawalona. O, właśnie. Koło nam odpadło, fajnie. No nie no, bez koła nie będę jechać, nie? Tylko że ta świnia policyjna nam przeszkadza, no weź. Co ty? Dobra. Przepraszam, nie. Ale no, przeszkadzał. Dobra, zbieramy fajnie. Pierwsza minuta odcinku, my już po stłuczce. Zarąbiście. Super odcinek się zapowiada. Czego tu Jeep przyjechał już policyjny? Okej. Yy, ogólnie to yy, był pewien problem przez chwilę się pojawił z kanałem, ale już się z nim uporałem. Przez chwilę niektóre filmy były poblokowane. Tak. No. Mogę powiedzieć, że głównie ze względu z Age of History. No ale dobra. Oj, przepraszam. Ale już wszystko jest dobrze. Więc można jechać i kontynuować, bo jak zobaczyłem, że z The Long Drive'a, bo też kilka się znalazło, jest yy, poblokowanych, to mi się przykro zrobiło, bo mówiłem, że będę dokumentować całą trasę i dwóch pierwszych fi filmów z The Long Drive'a nie było. Więc byłoby od siedemdziesiątego kilometra. A nie chciałem tak. Chciałem wszystko mieć. I się zmartwiłem, ale całe szczęście jednak wszystkie filmy powracały, są dostępne i można je oglądać. Też właśnie się bardzo cieszę, a propos jeszcze tego Chaos Moda, że wam się spodobał. Przynajmniej pod względem wyświetleń. Nie wiem jak normalnie.
I fajnie. Też jutro od razu mogę powiedzieć, na razie ze względu właśnie na kłopoty z Contraband Police, jutro pojawi się <clears throat> Age of History dwa i będzie w nim podbijanie Rosji. Już od razu mogę powiedzieć, jeśli ktoś nie oglądał, że dorekrutuję te milion jednostek już do tego filmu, co będzie jutro. <clears throat> Żeby było. Ponieważ milion to taka okrągła jednostka, ilość. A wiecie, na razie ta seria leci oczywiście y, do podbicia świata, a później kto wie, może coś jeszcze się z tego pojawi, może z czegoś innego. Nie wiem. Zależy, co będziecie chcieli. I cóż, jak na razie jedziemy, domku nie było widać, siedem kilometrów. No ale zobaczcie, jeszcze tak do tych gier co były. Jak nie ma chaos moda, to normalnie się jedzie, nie wiem. Bez chaos moda to samochód nie skręca sam o tako do boku. Tylko jedzie prosto, jak chcę, żeby skręcił, to klikam, nie? I skręca. Nie wiem, o co chodzi. Też może w jakiejś niedługiej przyszłości pojawią się gry z kierownicą, chociaż na razie nie widzę sensu, yy, ponieważ no, nagrywam bez kamerki, tak. Może kiedyś będą filmy z kamerą. Nie wiem. Dobra, dwa kaktusy ściąłem. Daleko poza drogą jesteśmy, no ale trudno. Czy my... O Boże, ale syf mamy w samochodzie. Dobra, ja już podziękuję tym kaktusom. Nasza postać... Nie, już wszystko z nią git. Już trzeźwa w pełni. Super kamienie, fajnie. Co to jest? Samolot. Nie, to do samolotu nie. Nie widzieliście, chyba jeszcze nie było w tej serii samolotu, ale... To... wiecie. Jeszcze będzie okazja. To nie jedna. Je, dwa procent, nie. Nie wiem, z pięć procent trasy mamy. Mniej nawet. I tak sporo w sumie chyba. Nie wiem, na pięćsetnym kilometrze powinniśmy być. Nawet połowy tego nie mamy. Ojejku.
Dalej nie było domku. Jedziemy prawie dwadzieścia kilometrów bez domku. No, te kamienie, te kamienie. Dalej tym starym złomem jedziemy przy okazji. Super. Mi jest bardzo przykro dalej, że nie dodali do tej gry nawet w fazie beta, no ale cóż. Malucha. No. Śmiesznie by było jechać pięć tysięcy kilometrów. O! Maluchem. Nie odpadł licznik, nie odpadł. No, śmiesznie by było, przynajmniej dla mnie. Jechać maluchem pięć tysięcy kilometrów. Ja sobie tego nie wyobrażam. Małe auto. Jak dla mnie fajne. Fajny pojazd. Ale nie wyobrażam go sobie w The Long Drive'ie. Też jak na razie jeszcze oczywiście update jest w fazie beta. Postaram się go pobrać, jak będziecie chcieli, żeby go nagrać. Bo już widziałem, że na polskim i na amerykańskim YouTubie się pojawiały normalnie filmy. Na billboard nie jedziemy, bo tam nic nigdy nie ma. Też to radio działa normalnie. Pokazałbym, ale oczywiście radia nie ma. Cudownie. Tam co mieliście częstotliwość sto przecinek pięć F M, nie? Super, po dwudziestu kilometrach jedyną strukturą był billboard. Fajnie. Dobra. Całe szczęście tym razem się normalnie jedzie, tylko początek jakiś dziwny był i postanowiłem się roztrzaskać o policję, no cóż. Ale teraz się już normalnie jedzie. Fajna droga. dwieście dwadzieścia pięć kilometrów już. No. Denerwuje mnie tylko ten dźwięk z Superchargera. Mam nadzieję, że na filmie nie jest aż tak słyszalny. Oby. No, ale zobaczcie, przynajmniej z tym Superchargerem nie dość, że samochód skacze jak nienormalny, no dobra. To jeszcze jakiś... Nie wiem. Dobra. Ale sto pięćdziesiąt dwa na godzinę możemy o tako pod górkę jechać, nie? Ale te koła dziwnie wyglądają dalej. Superchargi. Fajnie. Okej.
Ojejku, ale skrzywiony. <laughs> Nierówna powierzchnia. Czy dalej nam faluje ekran? Nie wiem w sumie. Faluje. Czy nie? Nie no, faluje. Czego królik jest? Okej. Spoko. Dziwnie trochę to wygląda, no ale dobra. Okej. Super. Pierwsza normalna struktura. Niezmodowana, powiedzmy. Czego on... Um. Okej. Ten P C też się dobrze bawią. Super autosave. Kocham to w tej grze, że autosave to jest wielki lag na skalę samochodową. Dobra. A i jeszcze odnośnie filmów, które się pojawią. W sobotę nie wiem co będzie, w niedzielę też nie wiem co będzie, tylko na jutro mam zaplanowane. Fajnie. Co się gapisz? Nic nie ma fajnego. Woda, benzyna. Można dolać. Benzyny mamy dwadzieścia osiem i pół litra prawie. O, nie odczepi się, no spoko. jeden i cztery dziesiąte litra oleju. Można dolać do pojazdu. Nie ma problemu. trzy i pół będziemy mieli w silniku. To można wywalić w takim razie. I jechać dalej. Autobusu oczywiście nie mogło być. Drzwi sobie leżą, wszystko sobie leży. Cały świat faluje. Fajnie. Nie możemy się rozpędzić, no dobra. Nie było tam nic. Tak, wiem, że świetnie. Niestety naprawili też błąd chyba. Przynajmniej ja tak dawno nie miałem. Z wchodzeniem i wychodzeniem do gry, bo mianowicie jak wychodziliście i wchodziliście jeszcze raz do save'a, to się pojawiały nowe rzeczy. Ale już tego błędu chyba nie ma. W ogóle pierwszy statek od stu kilometrów ponad. Na tym save'ie nic nie ma. Samochodu nawet nie ma. Ech. Tylko postać jest dalej narąbana i faluje ekran. No bo już nie, nie wiem.
O, no ten jest poza drogą, zresztą to jest znowu jakiś sklep stary. No. Czy... Czy ten statek jest przy drodze? Nie, chyba, nie, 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 nie. Nie, to jeszcze lepiej, opuszczony dom to jest, to nie. Nie, on jest przy drodze? Nie wiem, bo bardzo dziwne proporcje są. O, kolejny domek, no, trzy kilometry przejechany i domek jest. No i dobra, tak mi się podoba. Tam w tle jeszcze ze dwa są. I studnia. I statek właśnie. No tak, fajny kamień. Co jeszcze? sto sześćdziesiąt na godzinę, o tak o. Dobra, co to za... Ja wiem, że ja mówię o nowym samochodzie, tak? Co odcinek. Ale mi chodzi o normalny wóz. Kolejny autosave. Cóż, kolegi nie ma, macha wam ręce, to od razu widzę. Właśnie. Dobra, co to jest? Amunicja do wiatrówki. Szkoda, że do wiatrówki. Wiatrówka jest bezużyteczna. Jakimś... Jakiś najmniejszy możliwy silniczek. Tu jakaś stara lodówka, bardzo stara. Katana. Trumna. Znowu barwnik, miecz. Z benzyną rower, nie? Nie, dalej świat faluje, czyli... Dobra, zwracamy, bo już nie chcę, żeby moja postać falowała sobie ekranem. Coś tu jest. dziewiętnaście litrów diesla, super. Świetnie. Nie za bardzo jak na razie mam pomysł na tytuł filmu, bo <laughs> nic się nie dzieje. Pierwszy statek od stu kilometrów. Bo już widzę, że statek nie jest na drodze, więc to nie będzie. Nie jest. Nie jest, no. Nie jest na drodze, więc to nie będzie na tytuł filmu, że statek na drodze, to mogę powiedzieć. No ale dobra. Super, fajne kamienie, kolejne dwa. Coraz lepiej.
A, zaraz ćwierć tysiąca kilometra. Co to jest? Mutant, aha. Fajnie, żeś się pojawił. No super też się jedzie pod słońce. W morda wali. O, już nie. Znowu duży kamień. Jej. Okej. Cóż to, a to światła tak. Dobra, przynajmniej U F O nie ma, nie? Ponuro w tym samochodzie. Ale już nam się nie rozlatuje jak na początku serii. No. Jeszcze N P C tak. Autobusami się tak pojawiają. Z podziemi. Trawa też wparowała w ziemię nieźle. Jedziemy pod górę. Dalej sto pięćdziesiąt dwa na godzinę. Kółko pod górę. Nie ma tutaj niestety żadnej miarki wysokości. Dalej w górę, nie? Ja bym się tu zatrzymał, żeby móc widoczki podziwiać. Dobra, idziemy spać. Noc niech sobie mija. Fajna perspektywa się zrobiła. Dobra, już jest wszystko git. No fajne dolinki, nie? No ale... Co więcej, nic więcej, nie? No, patrzcie, jakie dolinki ładne. Ale co nam z tych dolinek? Nic nam z tych dolinek. Okej. O! Mhm. Czy to jest... Nie. Nie, nie, nie. Nie, usunę te sklepy zaraz z tych modów. Nie było niczego. Czego on sto pięćdziesiąt na godzinę nagle jedzie? Ojejku. Na krew silnik. Czerwony. Znowu zombiak. O jest. Dobra. Ekspedient. Nie ma problemu. Jedzenie, jedzenie. Nic ciekawego, lornetka. To jest pobrudzacz. Nie wiem, kto normalny używałby pobrudzacza. Jest czerwony na sto, nie ma czerwonego na sto. Ale można użyć hmm, tego, co jest. Przepraszam za, za reakcję, to reakcja na kolejnego autosave'a była. Nie lubię, bo ścina.
Kiepski ten czerwony. No. Dziwny. Ale jest. Okej. Bo wiadomo, czerwony szybszy, tak. Tutaj siedem. Na końcówkę, no akurat końcówka brzydka jest, tak, ale... No nie ma tu innego już koloru. Oleju, oleju już nie dolewam, nie chce mi się. Kolejny brudź, brud... Nie wiem, spray do brudzenia. Piesek. Niezły piesek. Fajnie, że w kategorii cleaning supply w sklepie są do usyfienia samochodu, nie? Czy ja nie mogę wmontować koła? W mi... O nie. Czy ja będę już cały czas jechać, dopóki nie znajdę samochodu z tym? <sighs> Car parts. Ty, ciebie nie mam. Dobra, montujemy. Jest, prawie pasuje, albo pasuje, nie wiem. To kolejny pobrudzacz. O, a tu czyścik, nie? Tego już nie będę odpalać. W serduszka. Jak to by wyglądało? Perspektywa. Ojejku, nie pasuje. To nie pasuje. O, zając na zapleczu też. Odpalamy, dobrze. O co chodzi z tymi autosave'ami? Ile ich? Nie chowam ich do samochodu, bo przy pierwszej lepszej stłuczce, jak w coś uderzę, to jak samochód tylko jednego fikołka zrobi i przypadkowo spadnie na butelkę, to boom będzie. Więc raczej wolałbym się wstrzymać. Dobra, jedziemy dalej. No, odpal. No, no. Dalej w górę. Niezła zabawa.
No. Okej. Też dość późno film nagrywam. W weekend. Jednak postarałbym się wrzucić wcześniej. Chociaż dzisiaj już jest weekend. Pół na pół oczywiście, wieczór. Oczywiście dla tych, co w szkole są, tak? Bo ci, co na przykład pracują, ale na przykład zdalnie, czy coś takiego, nie? To no, jeszcze zależy od pracy, tak? No, lalki są ciągane jak na razie wszystkie po kolei. Nienawidzę tego. Nienawidzę tego. Jak coś mi wystrzeliło. Ale patrzcie, pierwszy raz w Inounie są... Ty coś gapisz. Co ma? Diesel. Nie dojedziesz. Wypadło mi coś stąd? Nic. Aleluja. Kolejny autosave. No oczywiście, róbcie mi piętnaście autosave'ów. Oj, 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 licznika nie ma. Super. A zrobiło nam autosave'a. No to jedziemy bez licznika. Yeah. No, tak, jeszcze ty się tu pchaj. A. Fajny mod, ale irytujący. A, nie sprawdzę, no tak. Super. Setny ki-, se sto na godzinę. Tutaj mogę patrzeć, ale kilometrów nie sprawdzę. Ojejku. W sklepie nie było licznika. Jejku, dalej do góry jedziemy, o co chodzi? Cały czas suniemy kawałek po kawałku do góry. No. Też do tego Imperium Mongolskiego, jeśli osoba, która napisała komentarz z tydzień temu ogląda, to yy, do tego, co prosiłeś z Imperium Mongolskim, yy, zrobię, oczywiście, że zrobię. Tylko że yy, przydałoby mi się cięcia robić. Chyba że serię. Nie wiem. Jeśli oglądasz, to możesz napisać.
Ponieważ bez cięć to taki film by trwał no kilka godzin, bo Mongolia ma nieciekawych sąsiadów, patrząc na jej siłę militarną. No kurde, jak my wysoko jesteśmy, tak jeszcze wyrwałem z kontekstu. No, mm, więc byłby film na dwie godziny. A jak nie, to seria. Więc jakby miało nie być serii, to cięcia. A na razie mi cięcia nie działają. Cinanie filmów. Patrzcie, jak my wysoko jesteśmy. To jest druga najwyższa tutaj góra. Sklep! Nie, kurde, no nie mogę. Ta. Czemu nie? Weźmy kolejny niepotrzebny nikomu dom. Dobrze. Co tu jest? Benzyna? Nieważne. Już nic nie ma. Tu nie topel. Że... To są światła i kolejny autosave, który mi znowu laguje, no nie mogę. Da się coś zrobić z tymi lagami, nie wiem, bo denerwuje troszeczkę. Lubią się też robić podczas jazdy. Tu nic nie ma. Nie ma. Nie ma. Świetny, świetny dom. Przecież to jest najlepsza lokalizacja w historii świata. Jest coś w odległości jakiejś... A, bo, kolejne wyżej miejsca, no. Tak, bo przecież nisko jesteśmy. Zapomniałem. Co to jest? No tak, walnij jeszcze samochód, świnio. No. No. Dobra. No cóż. Jak na ten film, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. I życzę wam miłego wieczoru. I pa pa.